Mam tekst. Dziękujemy za nominację medykom Miasta Stołecznego Warszawy. Gdy byliśmy najbardziej potrzebni, stanęliśmy na wysokości zadania. Wtedy nasi ratownicy... Dobra. Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Jeszcze poczekamy jeszcze chwilę, żeby się ludzie zebrali, dobrze?
Dobra, dziękuję.
Bo na razie
A jakby co, ten live jest potem zapisany?
jest live, jest tak zapisane, ale poczekamy jeszcze.
Dobra, dziękujemy za nominację. Dziękujemy za nominację medykom Miasta Stołecznego Warszawy. Gdy byliśmy najbardziej potrzebni, stanęliśmy na wysokości zadania. Wtedy nasi pacjenci okrzyknęli nas bohaterami. Aby zmotywować ministra zdrowia odpowiedzialnego za wprowadzanie zmian w ochronie zdrowia, przyłączamy się do akcji. Panowie ministrowie, teraz wy macie szansę zostać bohaterami i podjąć realne działania.
Już.
Nominujemy Porozumienie Chirurgów Skalpel, Krajową Izbę Fizjoterapeutów oraz ratowników z Meditrans Wola. Dobrze.